Najbliższa niedziela, Niedziela Chrystusa Króla, będzie dla bardzo wielu katolików na całym świecie dniem szczególnym, ponieważ będą obchodzili Światowy Dzień Młodzieży w swoich diecezjach. Po to, żeby już za niespełna 9 miesięcy część z nich mogła pojawić się na Światowych Dniach Młodzieży w Lizbonie. Jest to ważny moment również dla młodzieży polskiej. Cieszy fakt, że już 8 tysięcy, w tym momencie 8 tysięcy młodych Polaków zadeklarowało, zapisało się do udziału w Światowych Dniach Młodzieży w Lizbonie. Na pewno będą przybywali kolejni i bardzo powinniśmy im pomóc po to, żeby jak największa liczba młodych polskich katolików mogła do Lizbony pojechać, a więc wesprzeć wszelkiego rodzaju inicjatywy, festyny, kwesty i licytacje, które młodzi w tym momencie, w tych najbliższych tygodniach i miesiącach będą uruchamiać. Prosiłbym i apeluję o to, żebyśmy ich wsparli, żebyśmy uruchomili naszą wyobraźnię, wyobraźnię miłosierdzia, można by rzec. Ale myślę, że dla Kościoła w Polsce, zwłaszcza dla młodzieży polskiej, jest to bardzo, bardzo ważny moment, ponieważ on się spina z dniem, z hasłem nowego programu duszpasterskiego, który brzmi: Wierzę w Kościół Chrystusowy. Nie muszę mówić, w jakich okolicznościach żyjemy. Są odejścia od praktyk religijnych, są akty apostazji, są rezygnacje z uczestnictwa w religii, w lekcjach religii szkolnej. I młodzież polska przeżywa szczególny moment, jest też atakowana bardzo wieloma tekstami, artykułami, audycjami, których celem być może bezpośrednim jest podważenie wiarygodności Kościoła i pokazanie, że w tym Kościele nie warto być. Ci młodzi chcą być, dokonali świadomego wyboru, świadomego i autentycznego, nie tylko z tradycji, ale z wyboru właśnie. W związku z tym wesprzyjmy ich i cieszmy się tym, że już 8 tysięcy chce tych młodych Polaków w tych wydarzeniach uczestniczyć. Dobrze byłoby, żeby było ich jak najwięcej, ponieważ Światowe Dni Młodzieży to są takie ogólnoświatowe rekolekcje, wspólna modlitwa, wspólne dyskusje, wspólne poznawanie różnych wrażliwości w Kościele i to na pewno młodym Polakom, którzy będą stanowili przyszłość Kościoła w Polsce, na pewno się przyda dla ich rozwoju duchowego, intelektualnego, ludzkiego po prostu. Więc ciesząc się, że już jest 8 tysięcy, zróbmy wszystko, żeby mogło być ich jeszcze więcej, żeby to hasło wierzę w Kościół Chrystusowy jak największa liczba spośród nich mogła uczynić motywem przewodnim swojego życia.